Mamy sobie zadanie, gdzie musimy znaleźć jedno z rozwiązań takiego oto równania. Co robimy? Zauważmy na początku, że tu jest pierwiastek 3 z przodu. I gdybyśmy sobie to podzielili przez pierwiastek z 3, no to pierwiastek z 3 podzielone przez pierwiastek z 3 to jest 1, więc to sobie pięknie znika. Więc tak de facto dostaniemy sobie równanie x kwadrat minus 2, x plus 3 równa się 0. Teraz iloczyn dwóch wyrażeń jest równy 0, gdy pierwsze jest 0, albo drugie jest 0. To znaczy, że stąd dostaniemy, że x kwadrat minus 2 musi być równe 0. Natomiast stąd dostaniemy, że x plus 3 musi być równe 0. Trójkę możemy sobie przenieść, czyli jeżeli odejmiemy 3, no to x równa się minus 3. A tutaj dwójeczkę możemy sobie przenieść, czyli dostaniemy, że x kwadrat to jest 2. No a po spierwiastkowaniu dostaniemy dwie odpowiedzi, x równa się pierwiastek z 2 lub x równa się minus pierwiastek z 2, no bo minus pierwiastek z 2 do kwadratu też daje 2. No i szukamy jakiegoś rozwiązania, tą odpowiedzią będzie D, no bo widzimy, że tu nam wyszło, że x może być równy pierwiastek z 2.